Até o momento eu já escrevi 186 livros. 186 é fascinante. Porque eu fico totalmente inconsciente. E, eu coloco o braço, e, ręka, apoio a cabeça, e, głowę, de olhos fechados, oczy, e eles escreve. a oni piszą. Eles escrevem a respeito da ciência. Oni piszą na temat nauki, na literatury, letteratura, historie Trase moral. pocieszające moralnie, sempre com de a da alma. Zawsze mając na celu wykazać nieśmiertelność duszy. Tempo, Przez wiele czasu, dúvida, miałem wątpliwość, nós, ponieważ My spirytyści? jesteśmy racjonalistami. A nossa fé é logica.

foi no programa de televisão do programa entrevistador pediu para psicografar ele trouxe o papel autografado o przyniós, e, e diante das câmeras eu psicografei em inglês ao contrário Napisałem w języku angielskim w sposób taki jak na zwierciadle, żeby za pomocą lustra można było tylko przeczytać. E I od tej chwili napisałem już w dziewięciu językach, w alemanue, także w języku niemieckim, que para nós, de latina, é muito który dla nas, osób z kultury łacińskiej, jest bardzo trudny.

Więc to są książki z przekazami od ludzi, od, od, od duchów, które potęszą rodzinę. Którzy identyfikują, które identyfikują się. Por não pode haver nada mais doloroso do que a morte de um ser querido. Ponieważ nie ma e, nic o niż śmierć osoby nam bliskiej. Quando a pessoa recebe a mensagem, kiedy osoba taka otrzymuje wiadomość. a Aqueles provando que ele, kiedy ta jest udowadnia, że to ona. A pessoa seja nova. E, e adquire a certeza da imortalidade? que Os Espíritos me prometeram. Que pretende chegar até os 200 livros? Como eu a muito jovem ja, já, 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 muito Eu já, tenho 200 livros. Eu, eu, anos. Anos. eu espero chegar aos 90, 90. Eu, eu estou programando chegar aos 210 livros. mam zamiar e, osiągnąć liczbę 210 książek, ponieważ jako że dużo podróżuję ponad 200 dni w ciągu roku e com i e, e, muszę zarządzać, e zarządzać tą wspólnotą wraz z moim kuzynem e, który tutaj jest. mam bardzo mało czasu oni piszą rankle

Trabali mój. Dużo pracuj. Kom ma Dobrze jest. Żytowaj e teła widać feliz. Będziesz miał szczęśliwe życie.